Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ulubione książki księgarzy. Tym razem wybrałam się do dwóch księgarni w Poznaniu i jednej księgarni w Warszawie. Dwie księgarnie w Poznaniu, ponieważ pierwszy raz pojechałam do Poznania specjalnie po właśnie książki, ulubione książki księgarzy i postanowiłam, że z tego Poznania wyciągnę jak najwięcej mogę. I pierwsza księgarnia, do której się wybrałam, to księgarnia Arsenał, znajdująca się na ulicy Stary Rynek 58. Tam niestety pani Adela nie chciała się zgodzić na nagranie, natomiast poleciła mi książkę Nawiedzony dom Virginii Woolf, czyli książkę, która zainteresowała ją przez to, że w jednej z piosenek Florence and the Machine jest właśnie wspomniana twórczość Virginii Woolf. Jeżeli jesteście tutaj dłużej, to możecie wiedzieć, że ja Florence and the Machine bardzo lubię, a Virginię Woolf sama chciałam zacząć czytać. Kolejna księgarnia to księgarnia Staromiejska, znajdująca się na ulicy Wodnej 23, też w Poznaniu. Tam, jak się okazało, jest to księgarnia należąca do pewnej pani, natomiast nie było właścicielki, ale był jej mąż. Jej mąż, który powiedział, że on im jest starszy, tym mniej książek czyta. Natomiast jeżeli miałby coś polecić, to byłby to Stanisław Lem. Niestety bajki robotów to nie był taki, wiecie, wybór taki pewny, bardziej chodziło o samą twórczość właśnie Lema i w tym przypadku akurat tak trafiło właśnie na te bajki robotów. I ostatnia księgarnia, do której się wybrałam, to księgarnia z Bullerbyn, która znajduje się na ulicy Chmielnej 10 w Warszawie.
Księgarnia Bullerbyn, Grzegorz Krasnodębski, ulubiona książka księgarza. Ja wybrałem książkę Kłopot autorstwa Iwony Chmielewskiej. Ta autorka tworzy znakomite książki obrazkowe, w których ilustracje genialnie przeplatają się z tekstem. Prawdziwe, wzruszające, obrazkowe poematy i z całą pewnością książka Kłopot o tym, jak pewnego razu zdarzyła się przykra rzecz i żelazko odbiło się na obrusie i co się z tym dalej stało, jest jedną z moich ulubionych.
Dziękuję bardzo.
Nazywam się Kaja Kubicka i pracuję w księgarni Bullerbyn. To jest obecnie moja ulubiona tutaj książka, ponieważ łączy ona ilustrację razem z wymiarem rzeczywistym.
I jako ilustratorka jestem oczarowana pomysłem i kupiłam książkę, mimo że nie mam żadnego dziecka w pobliżu.
<laughs> Dziękuję. I zaczniemy sobie właśnie od tych dwóch wyborów z księgarni z Bullerbyn. Wynika to z tego, że ja zasadniczo nie znam się ani trochę na takich książkach. To są jedyne dwie książki obrazkowe, które ja mam na swoich półkach, więc no, nie czuję się też kompetentną osobą, aby o tym cokolwiek mówić. Szukałam również, jak wymawia się dokładnie imię autora, nazwisku Tore Støyr, autora książki Dziura, która ma dziurę w sobie, ale niestety nie chcę kaleczyć tego imienia, więc pozwolę sobie go w ogóle nie wymawiać. I przeczytam Wam notkę, która znajduje się z tyłu, zanim w ogóle cokolwiek powiem na temat tej książki. Tore Støyr, wybitny norweski artysta, ilustrator, twórca komiksów i pisarz. Za swoją twórczość ilustratorską w 2012 roku był nominowany do najbardziej prestiżowej międzynarodowej nagrody imienia Hansa Christiana Andersena, a w 2014 roku znalazł się w liście finalistów. Uhonorowany m.in. ilustratorskim Oscarem, czyli Bologna Ragazzi Award. <laughs> Chyba jak jest po włosku, to powinnam całość po włosku czytać. Norwegian Book Art Prize oraz niemiecką Jugendliteraturpreis. <laughs> Jego książki przełożone zostały na wiele języków, mieszka i pracuje w Oslo. Jest tutaj również notka dotycząca Justyny Czechowskiej, czyli literaturoznawczyni, animatorki kultury, tłumaczki ze szwedzkiego i norweskiego, autorka artykułów, antologii i wywiadów, współzałożycielka Stowarzyszenia Tłumaczy Literatury. Jest laureatką nagrody imienia Wisławy Szymborskiej 2018 roku za przykład książki Linn Hansen Przejdź do historii. Przełożona przez nią książka Krystyny Berget Der ganze Weg <laughs> była nominowana w drugiej edycji konkursu Europejski Poeta Wolności. Od 2015 roku współtworzy program festiwalu Odnalezieni w tłumaczeniu. Więc jest to pani, która przetłumaczyła te kilka fragmentów, bo tak naprawdę właśnie w tej książce jest, może są 3-4 kwestie. I właśnie Justyna Czechowska była tłumaczką, która pozwoliła nam lepiej poznać tę historię. I właśnie od dziury zaczynam, ponieważ ta książka niezwykle mi się podobała. Jest to historia mężczyzny, który wprowadza się do swojego mieszkania i jak się okazuje, ma dziurę w mieszkaniu. <laughs> I zaraz Wam pokażę jakąś taką... O, to jest jego mieszkanie, a w tym jego mieszkaniu, jak widzicie, on się rozpakowuje i w pewnym momencie zauważa, że w ścianie ma dziurę. I następnie przechodząc do każdego kolejnego pokoju, ta dziura przychodzi razem z nim. I teraz pytanie, czy ta dziura jest jakimś zjawiskiem nadprzyrodzonym, czy też czymś innym? To oczywiście dalej w książce jest gdzieś tam poruszone i dalej z tą dziurą idziemy, no bo jak możecie zobaczyć, ta dziura naprawdę jest przez całą książkę. I uważam, że to jest coś no, niezwykle jakby kreatywnego i coś, na co no, mało kto by wpadł. Zresztą bardzo podoba mi się sposób narysowania. Ja, tak jak mówię, w ogóle się nie znam niestety na rysownictwie i ja to tak bardziej, wiecie, komiksy sobie czasami lubię na tapasie pooglądać. Natomiast nie ukrywam, że te kilka minut, które spędziłam z tą książką, naprawdę no, jakby były warte swojego czasu i bardzo mi się to podobało, więc myślę sobie, że nawet jako osoba, która w ogóle się na tym nie zna, mogę szczerze powiedzieć, że To było coś przyjemnego i totalnie nie muszę mieć, wiecie, wykształcenia w tym kierunku, żeby to po prostu określić. Natomiast jeżeli ktoś z Was jest ilustratorem albo w ogóle interesuje się tymi rzeczami, to pewnie, po pierwsze, pewnie zna w ogóle tę książkę, a po drugie, jeżeli nie zna, no to warto jest po prostu po nią sięgnąć. A jeśli chodzi o drugą książkę, czyli o Kłopot Iwony Chmielewskiej, no to szukałam informacji na temat samej autorki. Jak się okazuje, oczywiście Iwona Chmielewska jest Polką, natomiast większość jej książek została wydana w Korei. Sama książka w moim odczuciu jest raczej dla dzieci. Dla dzieci powiedziałabym tak około 3-4 lat, ponieważ jakby historią zawartą w Kłopocie jest problem, który ma główna bohaterka opowiadająca nam tę historię. A problem polega na tym, że ten tutaj piękny migdał, który możecie zobaczyć, to jest odcisk spalonego żelazka na obrusie. I w książce mamy takie kreatywne rysunki właśnie z tym fragmentem. Natomiast no, myślę, że to jest coś, co dobrze będzie uczyło dzieci kreatywności, takiego nietuzinkowego myślenia. Ale mnie nie zachwyciło. W ogóle nie spodziewałam się, że takie książki będą mi polecone, więc to jest najlepszy dowód na to, że czytelnicy, księgarze lubią różne rzeczy. Natomiast no, myślę sobie, że teraz przejdziemy do tych dwóch książek, ale paradoksalnie o nich też nie będę miała dużo do powiedzenia. I zaczniemy sobie może od Bajek robotów Stanisława Lema. Lema mogą znać osoby, które chodzą do podstawówki, bo wydaje mi się, że dalej jego dzieła są czytane. Na pewno fragmentami, nie wiem jak jest z całymi książkami. Tak czy inaczej Bajki robotów były lekturą w latach 80. dla klasy szóstej. I powiem Wam szczerze, że trochę nie jestem przekonana co do tego wyboru, ale zaraz może przejdę do tego dlaczego. Prawdopodobnie wszyscy wiedzą, kim był Stanisław Lem i czym się zajmował. Był to pisarz, myśliciel, filozof, futurolog, pisarz, który bardzo interesował się science fiction. I Bajki robotów są jego popisem takim bajkowym, z przekazem dla dzieci, ale w wersji sci-fi. Czyli mamy tutaj przede wszystkim maszyny. To jest taka główna rzecz, która znajduje się w każdym tym opowiadaniu. Opowiadań jest 15, z tego co gdzieś się doczytałam, są one ułożone od najgorszego do najlepszego. Natomiast no, nie wiem, czy to przypadkiem nie była czyjaś subiektywna opinia. Tak czy inaczej sama książka została wydana w 1964 roku i bardzo często była łączona z Cyberiadą, czyli inną książką Stanisława Lema, która również jakby ma chyba w sobie bajki takie futurystyczne. Co do samej fabuły tych opowiadań nie ma co się rozgadywać, ponieważ to jest krótka książka, opowiadania też są dosyć krótkie. Powiem tylko tyle, że niektóre postacie się przeplatają w trakcie historii, niektóre motywy również. Niektóre bajki mają morał, inne chyba ja go nie dostrzegłam, ale z pewnością są tutaj opowiadania, które spodobają się każdemu, to znaczy inaczej, mam wrażenie, że każdy, kto przeczyta tę książkę, znajdzie chociaż jedno opowiadanie, które mu się podobało. I powiem szczerze, że nie do końca jestem kupiona, natomiast no, tak jak ja to wielokrotnie powtarzałam, ja nie przepadam za opowiadaniami i też uważam, że nie zawsze najlepszym wyborem przy nowym autorze jest sięganie po jego opowiadania. I to często wynika z tego, że niektóre opowiadania, tak jak na przykład w przypadku samej Virginia Woolf, ten zbiór opowiadań był pisany, jest podzielony na lata jej twórczości, a zresztą w ogóle do Virginia Woolf jeszcze przejdę. Natomiast jeżeli chodzi o Stanisława Lema tutaj, to fabularnie mnie to w ogóle nie zachwyciło, ale bardzo ładnie jest to napisane. A jeżeli chodzi o to, dlaczego zastanawiam się, skąd taki wybór, że w szóstej klasie dano te książki, to wynika to z tego, że mam wrażenie, że generalnie ta książka wcale nie jest napisana prostym językiem. To momentami jest taki trochę staropolski język naszych babć, dziadków i to nie było coś, w czym ja się zawsze odnajdywałam. To jest trochę takie połączenie właśnie staropolskiego z nowymi neologizmami. Powiedziałam masło maślane, z neologizmami. I to jest na pewno ciekawy zabieg, ale czy ja jako dziecko bym się w tym odnalazła? Raczej nie, raczej bym nie zrozumiała, raczej bym się męczyła. I zresztą mam wrażenie, że nie tylko ja. Nie jestem też w stanie do końca ocenić, czy to jest taki, wiecie, klasyk, klasyk pisany wielką literą, bo tak jak mówię, nie znam się niestety na tym gatunku w ogóle. Czy będę sięgała po inne książki Lema? Prawdopodobnie tak. Chciałabym przeczytać jego powieść, a nie koniecznie opowiadania, bo myślę sobie, że może w powieści ja trochę bardziej się, w powieść po prostu bardziej się wciągnę, bo jednak nie będę miała cały czas zmiany i szukania morału pod koniec każdej historii, co zdarzało się właśnie w przypadku bajek robotów. Także nie wykluczam, że z samym autorem jeszcze się spotkam, ale raczej do bajek robotów wracać nie będę. Tak jak też wcześniej wspomniałam, jest to książka, która jest podzielona na trzy pisarskie momenty Virginia Woolf, czyli autorki, która żyła od chyba 1882, dobrze, do 1941 roku. Autorka popełniła samobójstwo, utopiła się. Myliłam się, jednak są cztery części i są to wczesne opowiadania bez podania roku. Dalej mamy lata 1917, 1921, 1922, 1925 i 1926 do śmierci Virginia Woolf. I teraz tak, rozumiem ten wybór, ponieważ on jest świetnym układem dla osób, które znają jej twórczość i chciałyby zobaczyć, jak na przestrzeni lat rozwijała się myśl i kunszt tej autorki. Ale jako dla osoby, która dopiero poznaje to, no to oczywiście mi to w pierwszym momencie się wydało nierówne. Natomiast ciekawa rzecz, którą zauważyłam, to to, że jednak te wczesne opowiadania i te lata, te pierwsze 1917, najbardziej mi się podobały. I to najbardziej mnie w tym wszystkim zaskoczyło, że jednak ten początek najbardziej mi się podobał. Jakoś tak najbardziej przypadło mi to opowiadanie do gustu. I przechodząc teraz do samej fabuły opowiadań, są to opowiadania, w których Czasami ciężko jest szukać morału, to znaczy do wielu z nich ja sama potrzebowałabym, żeby ktoś mi podał jakąś interpretację, bo czasami ciężko jest coś z nich wyłapać. Zdarzają się tutaj opowiadania o naprawdę takich bardzo prostych, codziennych rzeczach, wręcz trywialnych. I to też jest fajna rzecz, żeby zobaczyć, jak Virginia Woolf to postrzegała. Natomiast to nie zawsze było coś, co mi się samej podobało. I teraz też wyciągnę trochę taki bardzo daleko idący wniosek. Odnoszę wrażenie, że Virginia Woolf ma najbardziej trudny styl, taki nieprzystępny ze wszystkich autorów klasycznych, jakich ja miałam okazję czytać. Jakich ja oczywiście książki miałam okazję czytać. I to nie jest nic złego, to jest bardzo duży komplement, bo ja pierwszy raz miałam takie coś, że faktycznie czułam się, jakbym czytała klasyk i podobało mi się to i to nie jest powiedziane w żadnym, to nie ma być negatywne. I to też może tłumaczyć, dlaczego ten początek podobał mi się bardziej. Bo no wiadomo, to się wszystko rozwija. Jest tutaj jedno opowiadanie, nie będę mówiła które, bo jakby nie chcę tego zdradzać, ale jest tutaj opowiadanie, które trochę mnie przeraziło, znając to, jak Virginia Woolf umarła, w jaki sposób popełniła samobójstwo. Natomiast, tak jak mówię, to mogą być tylko i wyłącznie moje domysły. Najbardziej podobało mi się opowiadanie jedno z tych początkowych i zaraz Wam powiem, które. Ono było chyba w ogóle najdłuższym z całego tego zbioru. I to było opowiadanie pod tytułem Dziennik pani Joan Martin. Bardzo mi się ono podobało. W trakcie jeszcze nie pozaznaczałam sobie, więc będę szukała, ale jeszcze było takie jedno, które też było piękne. Drugie opowiadanie, które również bardzo mi się podobało, to było opowiadanie Dama w lustrze, Refleksja. Ono było przepiękne, gdy tak człowiek się na nim w całości skupił i przeczytał sobie jeszcze raz je. I opowiadanie, które podobało mi się najbardziej, to była Wdowa i papuga, historia prawdziwa. To też wynikało z tego, że ono było bardzo proste, bardzo takie... Dokładnie się wiedziało, o co w nim chodzi, a nie było tak w przypadku każdego z tych opowiadań tutaj. Więc z jednej strony bardzo się cieszę, że przeczytałam tę książkę i bardzo ją doceniam. Myślę sobie, że gdybym gdzieś kiedyś znalazła taką, wiecie, porządną interpretację tego zbioru opowiadań, to ja bym była w ogóle zachwycona tym, bo ja nie znam dokładnie twórczości Virginii Woolf. A, zapomniałam powiedzieć o najważniejszej rzeczy. W jednym z tych okresów literackich mamy opowiadania z panią Dalloway, czyli jeżeli wiecie, Virginia Woolf napisała taką książkę, ona została opublikowana w 1925 roku, właśnie o tytule Pani Dalloway. Ja tej książki w ogóle nie czytałam, nie mam żadnego pojęcia, o czym ona w ogóle jest. Napisałam od razu do Anny z pytaniem, czy jakby to się łączy, czy to jakby fabularnie, o co chodzi. Anna mi powiedziała, że zasadniczo pani Dalloway nie ma fabuły, więc nie powinno być tak, że tutaj nie rozumiałabym jakichś nawiązań i tutaj byłoby jakieś głębsze dno.
Ale było to dla mnie coś bardzo takiego, wiecie, dziwnego, to znaczy nie do końca mi się to podobało, bo ja nie wiem, czy ja powinnam znać panią Dalloway i dopiero to przeczytać, czy mogłam to czytać jakby w ogóle w całkowitym oderwaniu od tamtej historii. Czy może było tak, że to były takie skrawki myśli, żeby wsadzić je do pani Dalloway, ale koniec końców one nie znalazły się w tamtej powieści i tutaj po prostu zostały, bo niektóre z tych opowiadań też są trochę, mam wrażenie, takimi urywkami myśli, to znaczy, że coś jej wpadło do głowy, ona to szybko zapisała właśnie w formie takiego opowiadania, które mogłoby być bardziej rozbudowane, które mogłoby być potem taką większą powieścią, ale koniec końców nie zostało rozwinięte. Także ciężko mi czasami było się domyślić, o co dokładnie chodziło. Jestem pewna, że no nie wszystko zrozumiałam w takim stopniu, jakbym chciała. I myślę sobie, że na pewno jeszcze będę się spotykała z Virginia Woolf i to pewnie niejednokrotnie, bo mimo tego, że to była dla mnie bardzo wymagająca podróż, to byłam i tak niezwykle usatysfakcjonowana. I bardzo chętnie będę też wracała do tej autorki ze względu na to, że większość tych opowiadań jest mocno feministyczna, jest bardzo, mówi o kobietach, o tym, co one czują, jak się żyje w męskim świecie. Tutaj jest również jedno opowiadanie na temat takiego klubu kobiet i ono też było bardzo ciekawe. Zresztą no, niejednokrotnie tutaj w każdym opowiadaniu przewija się temat kobiet i tego, jak one są postrzegane, czego one same by chciały dla siebie, jak wygląda ich życie, na czym często mężczyźni myślą, że polega ich życie. Więc jest tutaj taki bardzo mocny element kobiecy, który no, mam wrażenie, że wszyscy o tym wiedzą, więc no, nawet nie musiałam tutaj o tym wspominać, żeby wszyscy pamiętali, że Virginia Woolf była takim zalążkiem literatury feministycznej. Wiem, że nie w pełni zrozumiałam przekaz wszystkich tych opowiadań, ale chętnie będę do nich wracała. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto zna się na twórczości Virginii Woolf, to dajcie mi znać, co jako kolejne powinnam przeczytać, bo ja chyba chciałabym jednak opinii eksperta, a nie sama decydować. Także pokazałam Wam tutaj dzisiaj cztery całkowicie różne książki. Mamy dwa klasyki, dwa zbiory opowiadań. No jeden jest klasykiem science fiction, drugi już takim bardziej obyczajowym, pięknym. I dwie książki, które są książkami obrazkowymi i no też bardzo mi się podobały, jednak ta dziura o wiele bardziej. I na zakończenie dziękuję bardzo księgarzom, którzy podzielili się ze mną z tymi swoimi ulubionymi książkami. Dla mnie jest to zawsze bardzo miłe doświadczenie. I co? I dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!